No, trochę było trudne.
A co było trudne?
No, z matematyki trochę było.
Tak? A co najtrudniejsze?
Z matematyki w sumie nie było aż takie trudne, średnie troszeczkę.
Jakie były pytania? Co kazali zrobić?
No na przykład policzyć, ile by było, jakby się wzięło połowę szklanki mąki z takiej zapełnionej po brzegi, albo...
Mhm.
Ja już nie pamiętam, bo na ostatnim zadaniu się skupiłem z polskiego.
Jasne, zrobiliście wszystko?
No ja wszystko nie zrobiłem, bo nie zdążyłem tego zadania z polskiego zrobić.
Mhm. A co było z polskiego? Co to było za zadanie?
Na końcu napisać opowiadanie, że niby jakichś dwóch chłopaków rozwiązało wspólnie jakiś taki swój problem życiowy. Ja napisałem, że wywaliło korki, że oni to wspólnie rozwiązali.
No jasne, czyli pomysłowo. To co? Będzie dobrze?
No nie wiem, może będzie dobrze.
Ja uważam, że z polskiego będzie dobrze, ale jednak z matematyki uważam, że nie będzie zbyt dobrze, bo z matematyki zawsze byłem dość słaby.
Będzie dobrze, nie? A inni jakie mieli miny, jak widzieliście po nich? Byli przerażeni?
No nie wiem.
Nie aż tak.
Nie aż tak. Będzie dobrze.
Leciutki stres ich tam chyba przeszedł, ale...
Takie pół na pół.
Pół na pół. Co było trudne, a co było łatwe?
Matma była trochę trudna, a polski...
No, dla kolegi była trudna, ale dla mnie nie za bardzo, bo jestem akurat dobry z matematyki. Mi najgorzej na przykład poszło opowiadanie z polskiego, musiałem napisać, to no źle mi poszło, nie napisałem tego dobrze.
Ale matma dobrze.
Tak.
Matma dobrze.
A tobie co w matmie tak nie za bardzo przypasowało?
No, zrobiłem matmę, bo tam parę strzelałem, ale tak to dobrze.
To... Dobrze było?
Wydaje mi się, że dobrze.
Dobrze. A co było najtrudniejsze?
Wszystko było łatwe.
Wszystko było łatwe? Matma też?
Tak. No, siatka. Ja to umiałem.
Jaka siatka? Co trzeba było zrobić?
Siatkę prostopadłą ścianę.
Aha. I co, zrobiliście to?
Tak. Nie. Tak, ja strasznie było łatwe.
Tak? Czyli pytania były łatwe.
Tak.
No to zdacie.
Tak. Możliwe. Łatwiejsze od próbnego.
Od próbnego.
Łatwiejsze.